Cześć, witajcie. Z tej strony Frodo. Witajcie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Tomb Raider trzy Adventure of the Lara Croft, przygoda Lary Croft. Słuchajcie, jesteśmy w jaskini Kali, e, Cave of Kali. I tutaj podążaliśmy za Tonym, który nam tutaj właśnie uciekł. Mamy dwie, mm, dwie trasy. Możemy iść w lewo i w prawo. Pójdziemy sobie najpierw w prawo, słuchajcie. Ona jest mm, bardziej naszpikowana pułapkami, ale mam nadzieję, że mi się uda. Tutaj będą spadające głazy. Jeden już właśnie czeka nad nami jest. No dobra, spróbujemy. Ja sobie oczywiście zapiszę. Mam nadzieję, że mi się uda i nie pomylą mi się, słuchajcie. No, udało mi się. Tylko ile pamiętam, tu będzie chyba jeszcze jeden, to także może zrobimy sobie tak tyłem, sobie przejdźmy. Nie. Jeszcze? Naprawdę? A, jednak. No i dobra. W sumie ten etap to można bardzo szybciutko skończyć. A ja chciałem wam tu pokazać właśnie jeszcze jakieś tam inne kilka rzeczy tutaj, co tu jest, bo tu można też troszkę pobłądzić. O, tutaj na przykład jest kobra. Na pewno można pobłądzić, tak jak mówiłem. Jest dużo labiryntów, ale są też jakieś różnego rodzaju właśnie takie znajdźki. Może też sobie zabierzemy. O, rozumiecie, na przykład tutaj ślepe zaułki, nie? Z jednej i z drugiej strony do niczego nie prowadzą. Z drugiej strony tutaj też pewnie nic nie ma. Ewentualnie właśnie co może być, to, to tylko kobry. Nic więcej. O, a tutaj tak samo nie ma żadnego. Przesuniemy sobie tutaj ten kamień. Odblokuje nam drogę. Tych znajdźków w sumie tutaj jest niewiele. Ale jest tam na przykład apteczka, jest, o ile pamiętam, to można przesunąć? A tylko tak sprawdzę, nie. Ym... O, po prostu wiecie, o co chodzi. O ile pamiętam, właśnie do naboje do broni też są.
Tak, tutaj jest ta droga, którą powinniśmy się udać, ale ja jeszcze tylko sprawdzę tamtą stronę. Czy tam czegoś nie ma? O, tutaj. Tu. O, widzicie, kolejny jakiś labirynt, w którym można naprawdę nieźle zabłądzić. O, i są na przykład naboje. A tutaj? Aha, tylko kobra, ale też jest apteczka. Więc zabierzemy sobie to też. No i dobra, myślę, że to będzie wszystko. Postaramy się teraz dotrzeć do... Oj, nie tu. Do Tonego. W sumie też nie wiem dokładnie, gdzie to jest. Więc też pewnie troszkę tutaj pobłądzimy. O, już jesteśmy w zupełnie innym miejscu. Hm. Też słuchajcie, dużo tutaj właśnie labiryntów. Tutaj doszlibyśmy, gdybyśmy poszli w, w lewo na samym początku tego etapu. To dotarlibyśmy właśnie tutaj. A, jesteś. Nic nie zostawił? Nie, nic. Tutaj chyba nie ma żadnego przejścia. Wyjdziemy po prostu tędy. Tak, tędy byśmy... Mhm. Tędy byśmy przyszli, gdybyśmy wtedy w lewo skręcili. Także w sumie ta droga i tak, i tak doprowadziłaby nas do e, właśnie tutaj do tego miejsca.
Troszkę tutaj pobłądzę, ale to nic, przynajmniej... A, tutaj też widzę jest kobra, a nie wiem, czy myśmy ją już ją zabili. Tak, to jest ta zabita przez nas, dobra. Ale widzicie, się już motam, że tak powiem. Stamtąd przyszliśmy. Dobra. No i jesteśmy, dobra. Właśnie o to miejsce mi chodziło. Bo tutaj będzie, słuchajcie, akcja i to taka dość mocna. Oczywiście zapiszę sobie. Mhm. Zapalimy sobie. Nie, to miało być flarę. O. Starajmy się tutaj, słuchajcie, biec jak najszybciej. I chowajmy się szybciutko. No i pięknie, udało się to. I to nawet tak powiem wam, że mm, te kobry nas nie ukąsiły, więc nie jesteśmy zatruci jadem, że tak powiem. Tutaj zabieramy sobie apteczkę. Zabieramy kryształ. No i cóż, jesteśmy przygotowani do walki z Tonym. Tony jest tam na dole. Opętany przez ten cały kamień. On ma taki y, wbity ten kamień w pierś. Weźmy sobie tutaj może coś lepszego. Hmm. Nie wiem, czy mi się to uda. Najwyżej zrobię cięcie, żebyście nie musieli kilka razy. Wow. No dobra, udało się. Zanim zabierzemy nasz meteor, pozbierajmy tutaj wszystko.
O, mamy granatnik. Mogliśmy w sumie go tym granatnikiem, ale bałem się zabrać, bo on rzuca tymi ogniami, więc myślałem, że nie zdążę. Dobra, w każdym bądź razie Tony nie żyje i zabieramy nasz meteor. Sobie oczywiście zapiszę przed samym końcem.
I don't want to be misrepresented by that retarded researcher you've just been with. Uh...
Lara.
I'm Doctor Willard. I'd come to converse with Tony myself, but I saw you were doing a rather more creditable job, I think. Indeed, I'm inspired. I'd like to offer you other work.
What? Shoot the breeze with some of your other boys? No thanks.
Fortunately, they were the only lab rats we let loose into the field. No, my request is for three other artifacts like this.
The Infada tribe only had one artifact of this type. It's unique. Anyway, what would your interest in it be?
I'll show you. It's not from India, rather an island near Antarctica. It is in fact meteorite rock that has been fashioned and used by Polynesians who were once settled there many, many years ago. See that? That's unique, an unknown material.
So how did it end up here?
Formed from the planets, sculpted by Polynesians, distributed by goons. Our excavations and investigations have led us to this, a sailor's diary from Charles Darwin's expedition on the H M S Beagle.
August fourteenth, eighteen thirty-four.
eighteen thirty-four. This voyage is getting too boring for me to go on with this journal. Me adventures at sea are an embarrassment. The only tales I'll have to tell are hours of bird watching, picking and pressing flowers, following them blasphemous ideas of the governor, Darwin. But this don't even concern me now. I just want food, something more than vegetable broth in me. Today we five have made a pact. The only sampling we're gonna be doing is for meat. Pure, solid, blood-rich meat.
The snow's run out. The tracks have gone.
Just keep going. We're on its trail.
There's something here.
Look, another one. What do you reckon they're worth then? Too late. There's only four. None for you.
Nobody better say nothing about this to the governor, else we'll be back having to hunt down that creature for his samples. Paul fell down a crevasse, okay?
Okay, Stephen.
Amen.
Stephen was to be the only survivor of the four. When he arrived back in London, he superstitiously sold off his artifact, having seen his pals murdered or killed with theirs. One here in India, one in the South Pacific, and one in Nevada. The places where I'd like you to go.
Sounds good to me.
No i udało się, słuchajcie. Dowiedzieliśmy się fajnych różnych rzeczy, że właśnie nie jest tylko jeden artefakt, ale jest jeszcze kilka. Poznaliśmy doktora Willarda, który właśnie powiedział nam, że jest jeszcze artefakt w Nevadzie, w Londynie, w, yy, i jeszcze, aha, na Pacyfiku gdzieś na, na jakiejś wyspie. Tu jest Londyn i tutaj jest Nevada. I teraz mamy do wyboru w sumie, gdzie możemy się udać po te artefakty. One są porozrzucane właśnie po całym globie. Ja proponuję najpierw, żebyśmy poszli do Nevady, a to dlatego, że w Nevadzie trafimy do więzienia i zabiorą nam wszystko, co do tej pory zebraliśmy. Więc szkoda by było, żebyśmy poszli najpierw do Londynu, czy tam do, do właśnie na Pacyfik. Zebr- zebralibyśmy dużo rzeczy, a potem byśmy to stracili w Nevadzie, także to by było głupie, więc najpierw myślę, że spróbujemy tą Nevadę. No i cóż, już teraz zapraszam Was do następnej części. Zaczniemy właśnie od tego momentu. Do następnego, trzymajcie się, cześć.